Tego roku minęła czwarta rocznica jego śmierci. Odszedł od nas niespodziewanie, o, o wiele za wcześniej, niż mogliśmy się tego spodziewać. Miał pięćdziesiąt osiem lat. Z zawodu był technikiem mechanikiem, ale z zamiłowania humanistą i społecznikiem. Już jako młody młodzieniec, pracownik Agromet Rafama, działał w ruchu młodzieżowym, inicjował wiele ciekawych przedsięwzięć, w tym również sportowych. W latach późniejszych był redaktorem Kuriera Rogozińskiego, a potem Gońca Rogozińskiego. Był człowiekiem trudnym do zaszufladkowania. Miał swoje zdania na temat zmieniającej się rzeczywistości w naszej, w naszym mieście, w naszej ojczyźnie. Niektórzy go uwielbiali, niektórzy go nienawidzili za to, że krytycznie patrzył na to, co się dzieje w naszym mieście. Ale o to właśnie mu chodziło, żeby nasze miasto się zmieniało, żeby działo się lepiej. Moi panowie, tyle słów wspomnień o Krzysztofie.